Szanowni Państwo, witamy na oprowadzaniu po Galerii Zewnętrznej Miasta Gdańska. Jest to projekt realizowany przez Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia. Wszystko dzieje się na Dolnym Mieście w Gdańsku. Jest to dzielnica historyczna, która w latach pięćdziesiątych została oddzielona właściwie od tej takiej głównej tkanki miejskiej, od Starego Miasta, poprzez widoczny za nami wiadukt. I też w jakiś sposób w tamtym czasie dzielnica troszeczkę upadła, po prostu stała się mniej atrakcyjna, a poprzez projekt Galerii Zewnętrznej chcieliśmy wspomóc proces rewitalizacji i postarać się, żeby artyści zachęcili mieszkańców oraz także turystów do odwiedzania tej dzielnicy. I pierwszym projektem, który został zrealizowany w dwa tysiące ósmym roku, jest widoczna za nami ciężarówka L K W Gallery. Jest to projekt artystów niemieckich, czy właściwie duetu Lexa Rickersa i Daniela Milonicza. Są to artyści z Holandii oraz z Niemiec. I przede wszystkim chodziło im o to, żeby przełamać tą barierę, właśnie, którą stanowi ten wiadukt. Ciężarówka symbolizuje w pewien sposób właśnie tą niemoc w przekroczeniu tej niewidzialnej granicy. A sama ciężarówka wewnątrz, czego akurat w tym momencie nie widać, mieści sobie takie studio warsztatowe, w którym każde lato młodzież, dzieci z dzielnicy i w ogóle z całego Gdańska uczestniczą w serii warsztatów, aktywności artystycznych. Do tego jeszcze też wokół ciężarówki odbywają się czasami koncerty, spotkania. Jest to takie mobilne studio kulturalne czy, czy dom kultury, można by to tak właśnie nazwać. Drugim projektem, który został zrealizowany w ramach tego samego konkursu, jest Niewidzialna Brama duetu nowojorskiego Front Studio. Jest to właśnie widoczna za nami srebrna konstrukcja, taka właściwie lustrzana, która pokryła cały, cały most z jednej i z drugiej strony, właśnie od wejścia do Dolnego Miasta, jak i właśnie od drugiej strony właśnie wyjścia. No i też artyści chcieli w jakiś sposób właśnie zniwelować tą granicę, po prostu stworzyć jakiś taki efekt rozmycia właśnie poprzez stworzenie jakiejś iluzji i też zatracenie właśnie tego, tej bariery, która, która powodowała, że ludzie trochę obawiali się wejść do środka, do Dolnego Miasta.
I jeszcze kilka lat później odbył się kolejny konkurs. W dwa tysiące siódmym roku został wybrany, znaczy właśnie, był to konkurs, który dotyczył co prawda innej przestrzeni, ale projekt, który został wtedy zaproponowany, okazało się, że doskonale uzupełnia właśnie te projekty, które widzimy tutaj za nami. I było to Amber Drops, czyli krople bursztynu, też duetu Freda Hata i Daniela Schlepfera. I jeden z nich jest architektem, drugi z nich botanikiem oraz artystą, który zajmuje się przede wszystkim instalacjami wykorzystującymi rośliny, rośliny oraz, oraz światło. Więc obaj ci artyści, projektanci właśnie połączyli swoje siły i wspólnie zagospodarowali, czy właśnie stworzyli właśnie tą przestrzeń, która znajduje się pod mostem. Jest to z jednej strony cały kompleks świateł LEDowych, które są ukryte właśnie w tych tytułowych bursztynach. Bursztyny są całkiem duże i po prostu tak jak zazwyczaj właśnie bursztyny e, kryją w sobie jakieś takie różne e, skamienieliny, e, owady, no to tutaj mamy akurat e, artefakty życia współczesnego, czyli na przykład w środku zatopione są mały samochodzik dziecięca, zabawka, czy na przykład telefon komórkowy, więc po prostu jeżeli można się bliżej przyjrzeć, to zauważy się wtedy właśnie takie różne elementy. No ale poza tym jeszcze też artyści zadbali o całą małą architekturę, czyli ławki i inne właśnie elementy, które właśnie też są częścią właśnie tego skwerku. No i też, co jest ważne, jest to też takie miejsce spotkań, zazwyczaj po zmroku, właśnie przez to, że jest to tak właśnie pięknie oświetlone, nastrojowe, no to też jest to jakaś taka przestrzeń, która sprzyja czy jakimś takim spotkaniom randkowym albo, albo po prostu spotkaniom także przy różnych trunkach. <laughs> Tak, i na pewno w jakiś sposób właśnie to rozświetliło właśnie tą przestrzeń, która była wcześniej taka trochę mroczna, zaniedbana i, i troszkę też straszna, więc myślę, że ten projekt w jakiś sposób właśnie dobrze rozwiązał właśnie problem tej przestrzeni.
Kolejna edycja konkursu Galerii Zewnętrznej Miasta Gdańska skierowana była na rozwiązanie nowego problemu dzielnicy. Otóż za nami widać drogę szybkiego ruchu, która fizycznie odcięła jedną część miasta, Śródmieście, centrum, od dzielnicy Dolne Miasto.
Poprzez ogłoszenie konkursu na rozwiązanie tego problemu jury chciało zachęcić artystów do stworzenia rozwiązania artystycznego mm, mostu pomiędzy dwoma odciętymi dzielnicami. W konkursie, w tej edycji konkursu również wzięło grono międzynarodowych artystów. Zwyciężyła dwójka, ponieważ dwie prace wydały się jury kompatybilne ze sobą, wspólne, i wybrano do realizacji pracę pani Esther Stocker, pochodzącej z Austrii artystki, oraz polskiego twórcę Dominika Lejmana. Instalację, którą za nami Państwo widzą, wykonano w, na przełomie dwa tysiące dziewiątego i dwa tysiące dziesiątego roku. Ta duża wiata pokryta czarno-białym wzorem jest pracą właśnie autorstwa Esther Stocker. Artystka skupiła się na tym, aby poprzez e, bardzo graficzny motyw, poprzez e, piękną osłonę e, przejścia podziemnego zwrócić uwagę na jego e, walor estetyczny, zachęcić mieszkańców i ośmielić ich e, do przełamywania e, tej bariery. Również motyw, który użyła, jest bardzo charakterystyczny dla całej jej twórczości. Artystka bardzo często wykorzystuje grę kontrastów pomiędzy czernią a bielą. Bardzo często wykorzystuje motywy graficzne. I tutaj jednocześnie ten motyw udało się wpisać również w kontekst miejsca, które sąsiaduje z widoczną również w tle Akademią Muzyczną, znajdującą się w zabytkowym budynku. Otóż wzory, które, czarne wzory, które pojawiły się na jej pracy, nawiązują do um, tradycji zapisu nutowego, zapisu graficznego e, właśnie utworów muzycznych. Więc e, możemy w tym odnaleźć inspirację i nawiązanie mm, bezpośrednio do muzyki. Druga praca znajduje się we wnętrzu tej instalacji, we wnętrzu przejścia podziemnego. Nosi tytuł Staging Anonymous i jest autorstwa Dominika Lejmana. Kiedy wchodzimy od strony centrum miasta, od strony śródmieścia do przejścia podziemnego, widzimy po drugiej stronie schody.
Te schody są fikcyjną akcją, są fotografią tak naprawdę, e, która składa się na interwencję, na instalację artystyczną Dominika Lejmana, który w ten sposób otworzył przestrzeń e, i który zamknięty wcześniej tunel e, wprowadził do niego dużo światła i przestrzeń. Na tę instalację obok fotografii, która e, wykorzystuje złudzenie optyczne, do tej instalacji również artysta załączył efekty świetlne. Te efekty świetlne pojawiają się, kiedy kolejni anonimowi ludzie, użytkownicy, przechodnie korzystają z tego miejsca. Włącza się właśnie cykl barwnych świateł, które zmieniają optykę i zmieniają wizualnie tunel. Rzeczywiście poprzez taką bardzo subtelną ingerencję artysta nadaje nowy charakter i nowy klimat miejscu, które jest zwyczajne, które zazwyczaj jest szare, e, zmieniając je w bardzo nietypowy i zaskakujący spektakl.
Kolejnym przystankiem naszej wycieczki jest skwer przy ulicy Dolnej. Jest to miejsce, które było dedykowane, czy właściwie temu miejscu była dedykowana kolejna edycja konkursu. I jest to właściwie na tyle takie charakterystyczne miejsce, że jest to skwerek, który był dosyć mocno zanieczyszczony i, i, i nic się tutaj nie działo, więc dlatego właśnie artyści zostali poproszeni, aby przedstawić swoje projekty, jak tą przestrzeń uatrakcyjnić, jak stworzyć tutaj takie małe centrum spotkań dla lokalnej społeczności. Konkurs wygrała Carmen Ninefinger. Jest to artystka z Nowego Jorku. Zaproponowała projekt pod tytułem Zapach koloru. No i rzeczywiście jest to projekt, który czeka co prawda na swoją realizację, ale już w tym momencie artystka przyjeżdża do Gdańska, żeby przeprowadzać tutaj warsztaty z lokalną społecznością. No i powiem właśnie o tym projekcie. Jest to taka właśnie jakby eksplozja koloru, którą właśnie chciała artystka wprowadzić w tą przestrzeń. Jest to zestaw ławeczek, fontanna, kolorowe lampy i domki dla ptaków. Wszystko w takich fluorescencyjnych, psychodelicznych, hipisowskich barwach. Trochę nawiązujące do stylistyki Antonio Gaudiego, trochę Niki de Saint Phalle. Jest to na pewno właśnie coś pięknego i, i wyczekiwanego przez mieszkańców, z tego co wiemy.
No i też czekamy właśnie na to, kiedy w końcu będziemy mogli to zrealizować. No i jeszcze może też powiem, że artystka, która przyjechała tutaj wcześniej na taką wizytę studyjną właśnie z innymi artystami biorącymi udział w konkursie, no to dostrzegła, że jest to dzielnica szara, dosyć smutna i że na pewno właśnie potrzebuje tego koloru, właśnie jakiejś radości, więc i także bogactwa. Więc, więc to jest, to właściwie była jakaś taka jej główna inspiracja, właśnie, że chciała dać właśnie dużo szczęścia, radości i, i przyjemności właśnie mieszkańcom tej dzielnicy.
Galeria Zewnętrzna Miasta Gdańska, obok prac, które mogliście Państwo zobaczyć wcześniej, posiada jeszcze dzieło sztuki, które zostało włączone do galerii, ale nie wynika z konkursu. Wyjątkowo praca Justyny Wencel i Marcina Chomickiego powstała w ramach innego projektu o nazwie Gdy sąsiad jest nieznajomym. W ramach tego projektu artyści zaproszeni do udziału tworzyli prace, które miały pojawić się w przestrzeni Dolnego Miasta czasowo. Jednak ich dzieło sztuki o tytule Zanurzenie tak bardzo wpisało się w swoje otoczenie i tak bardzo spotkało się z przychylną reakcją mieszkańców, że zostało z nami do dziś. Praca ta związana jest z subtelnym nałożeniem wielu kolorów na istniejący już most łączący dwie dzielnice. Dzielnicę Dolne Miasto i Olszynkę. Most, który jest bardzo ważnym węzłem komunikacyjnym dla pieszych, rowerzystów, dla mieszkańców tych dwóch dzielnic. Artyści stworzyli bramę, przez którą przechodzą mieszkańcy. Z dzielnicy Dolne Miasto przenieśliśmy się pod przystanek Pomorskiej Kolei Metropolitalnej, znajdującej się w dzielnicy Strzyża. Jesteśmy tutaj, ponieważ ostatni konkurs Galerii Zewnętrznej Miasta Gdańska został współtworzony właśnie z Pomorską Koleją Metropolitalną. Zaprosiliśmy międzynarodowych artystów do zaprojektowania wyglądu ośmiu wiat przystankowych, które zdobią nową trasę kolejową, połączenie pomiędzy Wrzeszczem, lotniskiem imieniem Lecha Wałęsy, a Kaszubami. Ten konkurs wygrała artystka pochodząca właśnie z Gdańska, pani Anna Waligórska.
Artystka zaproponowała ornamenty roślinne, które bardzo często wiążą się z otoczeniem tych przystanków. Widzimy na wiatach perforacje, które przepuszczają światło i które wieczorem dają piękny i malowniczy e, krajobraz związany właśnie e, z ornamentami, które zaproponowała artystka. Nie jest to jedyny projekt, e, który Pomorska Kolej Metropolitalna zrealizowała w ramach e, działań sztuki w przestrzeni publicznej. Akurat przy przystanku Strzyża możemy podziwiać znakomity mural dokumentujący kobiety Solidarności, czyli kobiety, które były związane z ruchem historycznie tworzącej się Solidarności w Gdańsku i nie tylko. Ten swoisty hołd a, możemy oglądać na filarach pomiędzy e, przystankami. Projekt został zrealizowany głównie przez Pomorską Kolej Metropolitalną, ale został wsparty przez Centrum Sztuki Współczesnej Łaźnia. Jest to oczywiście znakomity punkt wyjścia do kolejnych realizacji, które liczymy, że w przyszłości e, będą miały miejsce.